Działo dzisiaj w Fosie w Toruniu.
Zostaliśmy zaproszeni z okazji na pewno Dni Torunia tu do fosy Zamku Krzyżackiego, aby uświetnić publiczności występ rycerzy konnych, tym razem walkę na kopie, miecze oczywiście, ale to w innej formie, zbieranie pierścieni, atak na Saracena, w wykonaniu rycerzy pieszych. Trzy chorągwie występowały, chorągiew Golubska z Zamku Golubskiego, chorągiew z Torunia i chorągiew Kujawska z Mlynowa Królewskiego.
A pan należy do jakiego stowarzyszenia?
Ja jestem członkiem P T T K Zamku Golubskiego, czterdzieści lat. Biorę udział w turniejach od trzydziestu lat. Konkretnie od trzydziestu jeden lat. Strzelam z kuszy, z łuku. Oczywiście i w tej chwili prowadzę jako sędzia główny turniejów rycerskich. Bywałem za granicą na międzynarodowych turniejach rycerskich od Paryża, począwszy w osiemdziesiątym siódmym roku, gdzie odbył się tam pierwszy międzynarodowy turniej rycerski właśnie w Paryżu z okazji tysiąclecia dynastii Kapetyngów.
Mhm, czyli rozumiem, że to już jest pana życie, nie tylko hobby, tak?
No może taka troszeczkę pasja, ale dzięki właśnie dyrektorowi nieżyjącemu, panu dyrektorowi Kwiatkowskiemu, właśnie zaraziłem się tą pasją, bo on był zawsze tym dobrym historykiem, inicjatorem właśnie pierwszego turnieju rycerskiego na Zamku Golubskim. W siedemdziesiątym siódmym roku właśnie odbył się pierwszy turniej rycerski rycerzy konnych, a później już zdobywaliśmy miano dobrych rycerzy, bo to jest taka namiastka tych rycerzy, którzy dzisiaj występowali. Rycerze, którzy zdobywali te laury w międzynarodowych wojażach, to się rozpłynęli dzisiaj, już poszli na emeryturę, można powiedzieć. A ja jeszcze jakoś trwam.
A z perspektywą tylu lat może pan powiedzieć, czy się zmienia zainteresowanie rośnie na przykład?
Ruch rycerski od siedemdziesiątego siódmego roku rozrósł się bardzo. Jeżeli wiedzę w tej chwili w informacji, jaka w tej chwili nieraz do mnie dociera, bractw rycerskich w Polsce jest około pięciuset. Może rycerzy konnych nie ma tylu, ale bractw rycerskich powstało bardzo dużo w tym ostatnim trzydziestoleciu, a szczególnie w tym ostatnim dziesięcioleciu. Są to stowarzyszenia, które no oczywiście dominują ci, którzy zarabiają, oczywiście, bo dzisiaj zbroja, e, uniform rycerski bardzo drogo kosztuje, no i oczywiście trzeba na to zarabiać. Na różnych pokazach, e, przy okazji różnych firm, kiedy firmy na przykład e, mają swoje rocznice, to tam w ogóle wykorzystują dla urozmaicenia, dla biesiad No i tym podobnie, tak można powiedzieć. We fosie tutaj toruńskiej wielokrotnie występowaliśmy, nie tylko ja, ale moi przyjaciele. Była inscenizacja hołdu pruskiego na przykład, też brałem udział. Były na przykład no, opluwanie mistrza krzyżackiego, też brałem udział w tej inscenizacji. Oczywiście tu na turnieju już po raz czwarty jestem, zawsze widownia toruńska mnie urzeka, tu swoim akurat dopingiem, ale i piękny amfiteatr w, tym, w tej fosie, gdy się pojawi, to będzie coś pięknego w przyszłości, bo wiele koncertów właśnie w tej fosie tu się odbywa i tak powinno być.
A może jeszcze na zakończenie chce Pan zaprosić widzów do Golubia Dobrzynia na najbliższy?
Bardzo serdecznie zapraszamy po raz trzydziesty trzeci.
Mhm.
W imieniu zarządu, jestem członkiem zarządu oddziału P T T K, a zarząd oddziału P T K jest głównym inicjatorem dosłownie w tej chwili dzisiejszego, znaczy tego międzynarodowego trzydziestego trzeciego turnieju i serdecznie wszystkich zapraszamy. Ci, którzy chcą oglądać żywą historię, a będzie niespodzianek bardzo dużo.